Grupa docelowa to jest punkt, który spędza sen z powiek chyba każdemu przedsiębiorcy. Tak myślę, mogę to nazwać. Natomiast jest to punkt, który ma ogromny wpływ na Twój biznes. Od niego zależy, czy będziesz zarabiać, czy nie. Jeśli nie ustalisz grupy docelowej, Twoja komunikacja na przykład na mediach społecznościowych będzie totalnie jałowa, nic nie wnosząca. Jeśli nie ustalisz grupy docelowej, to oczywiście wtedy Twoja strona internetowa nie będzie dedykowana w jakiś szczególny sposób. Lub pisane blogi będą też jałowe, będą miały dużo treści, ale nie będzie tam żadnych rozwiązań. I nie mając grupy docelowej, a na przykład bardzo dużo udzielając się na mediach społecznościowych, gwarantuję Ci, że prędko się zmęczysz. Albo doświadczysz nawet burnout, bo tak się właśnie też zdarza. Ja mam na imię Joanna, jestem biznes coachem i sama swoją grupę docelową nie tylko zmieniałam, pozwoliłam sobie na to, ale naprawdę trochę czasu upłynęło, żeby ją dookreślić. I potwierdzę tu kolejny raz swój wniosek, który pojawił się po takich głębokich analizach, jak to właściwie jest. I ten wniosek jest, taki, że należy nad grupą docelową popracować naprawdę konkretnie, ale też dać sobie na to czas, czyli nie zrobić tego w tydzień i nie zrobić tego w dwa, bo jeżeli nałożysz na siebie taką presję czasową, że tą grupę docelową musisz tak szybko wymyśleć, bo inaczej to się świat zawali i nie możesz na przykład dalej pisać postów, no to możesz spotkać się z poważnym takim wypaleniem, koniec końców prokrastynacją również. Grupa docelowa jest tym odbiorcą, dla którego masz rozwiązanie. I Ty musisz wiedzieć, jakie to rozwiązanie przygotowałeś. Ale to często pojmowana jest grupa docelowa kobiety lat 40 lub 50, może mieszkają we Wrocławiu, a może mieszkają w Monachium. I to jest zdecydowanie za mało. Dlatego, żeby naprawdę trafiać z problemem do klienta, jednak musimy poznać jego nawyki. Jeśli chcesz sprzedać dietę, musisz poznać jego dotychczasowe nawyki żywieniowe, ale też nawyki dotyczące ruchu, dotyczące pracy, odpoczywania, snu. Coś, co po prostu wniesie do Twojej grupy docelowej cenne informacje. Ja jako biznes coach również musiałam poznać problemy swoich klientów, tak? Dlatego ustaliłam 3 grupy docelowe, ale zgodnie z każdą grupą będę stosować treści. To, co możesz zrobić, to również przygotować sobie kartkę, zeszyt czy po prostu jakieś specjalne miejsce na komputerze, by dopisywać wszystkie rzeczy, które są związane z grupą docelową. Z tego miejsca też chcę przy okazji powiedzieć, tak troszeczkę zapowiedzieć, że będzie to na pewno długi moment w moim mastermind, który startuje w styczniu. Również to będzie poruszany temat w moim newsletterze, który ukaże się już prawdopodobnie w grudniu. I będziecie otrzymywać ode mnie takie pigułki wiedzy, takiej, która jest potrzebna w biznesie. Konkretnych ćwiczeń i technik, byście mogli po prostu sobie ten biznes badać, tak? Natomiast to, co chcę też powiedzieć tutaj w tym wideo, że jakby chcę trochę zdjąć z siebie tą presję tej grupy docelowej. Czyli nie martw się, że jest Ci ją trudno określić, bo to nie jest proste. Nie martw się, że chciałbyś w sumie i to, i to, i to poruszać, ale to nie pasuje do jednej grupy docelowej. Wtedy masz rozwiązanie, ustal kilka, dwie lub maksymalnie trzy. Szczególnie na początku, kiedy to robisz. Nie przejmuj się, że to nie jest jakieś super wyklarowane. Możesz sobie obejrzeć też film Golden Circle od Simona Sinek, bo on naprawdę bardzo ładnie to tłumaczy, ale to w moim przypadku nie był jeszcze do końca ten film. On mi wiele otworzył, ale to nie był ten film, który otworzył moje, jakby to powiedzieć, takie ścieżki myślowe, w czym ja mogę pomagać. Ale trzeba czasami pooglądać sobie rzeczywiście trochę materiałów, trochę może z kimś się spotkać, umówić na konsultacje w tym zakresie, żeby zrobić burzę mózgów, bo kiedy jesteśmy sami z jakimś wyzwaniem lub problemem, to nie łapiemy tej innej perspektywy i fokusujemy się, koniec końców jesteśmy zamknięci na tym, co my znamy, na tym, co my wiemy. A my mamy inne perspektywy i dlatego potrzebujemy czasami złapać inny kontekst. Dlatego możesz obejrzeć sobie webinar, możesz obejrzeć coś na YouTubie, możesz poczytać jakiś artykuł na ten temat. Każde miejsce poruszy jakieś inne zdanie Ciebie do tego, żeby tą grupę docelową dookreślać. No ale to ściśle jest powiązane oczywiście to, co będzie dawał biznes Twojemu klientowi, jaki problem będzie rozwiązywał. I to jest coś, co tutaj też trzeba oczywiście przy okazji i w tej pracy nad niszą, nad grupą docelową mocno wyodrębnić, wyłuszczyć.
I też ta Twoja unikatowość, czyli na przykład moja unikatowość, powiem Wam, że to znalazłam i w sumie naprawdę nie tak prosto było mi to znaleźć, ale na bazie obserwacji też, że klienci u mnie robią naprawdę ogromne postępy w ciągu 3 miesięcy. To znaczy przychodzą do mnie bardzo smutni, czasem zrozpaczeni, czasem wręcz tacy zapadnięci w sobie, czasem bez siły, czasem coś wiedzą, co chcą robić, ale nie odnoszą efektów finansowych. Czasem są w bardzo dobrym gdzieś stanie psychicznym, ale zderzają się ze ścianą i nie wiedzą dlaczego. I ja zauważyłam, że w ciągu 3 miesięcy, to tak najdłużej, klienci robią niesamowity progres, aż im zazdroszczę. Ja nie wiem czasem, jak ja to robię. No mam trochę otwieraczy, oczywiście narzędzi, ale też myślę, że to całe holistyczne podejście, które mam, bardzo pomaga klientom rozkwitnąć. I po 3 miesiącach żegnam osobę, która jest na przykład nie stosowała w ogóle prawie make-upu, a teraz się maluje, zakłada kolorowe ubrania, wcześniej były tylko czarne jakieś bluzki czy golfy. Widać zmiany w oczach, widać zmiany w wyrazie twarzy. I są to czasem transformacje takie na zasadzie od zera do milionera, czyli w ciągu tych 3 miesięcy wydarzyło się tak dużo, że jest to osoba niemal nie do poznania. I często w ogromnej zmianie fizycznej, bo my patrzymy tu całościowo na rozwój klienta. I to jest coś, co stało się moim wyróżnikiem, ponieważ wiem, że klienci spacerują po coachingach czasami bardzo długo, przepalając trochę też budżet, no tak to trzeba powiedzieć, bo jeśli klient jest gdzieś zawieszony i coach już dalej nie może pomóc, no to po prostu trzeba otwarcie powiedzieć, musisz złapać inną perspektywę innego coacha, a może czasem po prostu powinieneś iść na terapię. I to jest coś, co właśnie trzeba w sobie poszukać. I to nie przychodzi z dziś na jutro. Bo to jest połączenie Twojego doświadczenia, Twojej wiedzy, szkoleń, porażek, sukcesów, kształcenia się wszelkiego rodzaju. I to daje tą całość, ale też Twoich właśnie tych doświadczeń. To bym chciała tu podkreślić, że ta grupa docelowa powstaje z naszych doświadczeń, nie tylko z tego, co Ty studiowałeś, nie tylko z tego, że byłeś 10 lat w jakiejś firmie albo w korpo. Dobrze, tam się nauczyłeś narzędzi, jakichś twardych kompetencji, ale w docieraniu do klientów potrzebne są miękkie kompetencje, te soft skills. I tu potrzebujemy wiedzieć, w czym ja jeszcze mogę bardziej podrążyć i pomóc klientowi. I to jest ogromny błąd, z który znowu startuje wielu przedsiębiorców. O ile są branże, w których może nie jest to tak strasznie potrzebne, Nie wiem, ale czy w branży metalurgicznej nie potrzeba dookreślać, czy mój klient jest w stanie zapłacić za mój wyrób? Myślę, że też trzeba. I tutaj też właśnie należy dookreślić naprawdę dużo rzeczy i w moim newsletterze na pewno będzie to temat, który będę drążyć, w którym dostaniecie też parę ćwiczeń, w których będziecie mogli po prostu przyjrzeć się tej grupie docelowej. Co zrobić, jeśli nie określiłeś tej grupy docelowej? Nadal masz trudność. Pracuj tak, jak pracowałeś do tej pory. Pamiętaj, że wszystkie te sytuacje, które teraz przechodzisz, one będą Cię uczyły i pozwolą Ci dojść do tego klienta docelowego. Oczywiście możesz skorzystać z czyjejś porady, zgłosić się do kogoś, kto pomoże Ci wyłuszczyć tą grupę docelową, ale jeśli gdzieś wewnątrz, w głębi totalnie tego nie czujesz, to też może się okazać, że Ty nawet z tego, co ktoś Ci powie czy pomoże, nie wyciągniesz połowy dla siebie. Więc tu musi być pełna otwartość. Ale grupa docelowa to jest znowu stawanie we własnej prawdzie, żeby nie pomagać tam, gdzie ja nie mam mocnych stron. Żeby nie pomagać tam, gdzie mi idzie słabo, w czym jestem słaby. Przecież możesz na przykład, nie wiem, ja mieszkam za granicą i mogę prowadzić konsultacje z ludźmi, którzy potrzebują, żeby im napisać fachowo pisma do urzędów. I ja jestem w tym bardzo dobra, ale ja się w tym nie widzę, to mnie trochę też męczy, bo klienci często sami nie są zdecydowani, czasem sami nie mają informacji, ciągle trzeba coś dopytywać i okazuje się, że nad jednym pismem siedziałam czasami pół dnia, a potem ktoś mówił na przykład, a to już niech pani tego nie robi, bo już sobie jakoś tam inaczej poradziłem. Tak, ale są biura, które się w tym bardzo specjalizują, którzy mają już wszelkiego rodzaju takie szkice i potem mają już dużo łatwiejszą pracę w tym, tak? Jak ja musiałam pisać dedykowane pismo dla kogoś, to zawsze mi zajmowało ten czas początkowy, po prostu jest duży. A jeżeli są już jakieś szkice na ten temat, to wiadomo, że potem dostawiamy dane, ewentualnie jakieś daty czy okoliczności możemy trochę pozmieniać, ale już ten szkic jakiś jest i to oszczędza czas. I ja nie jestem najlepszym strategiem, ja jestem wizjonerem, dlatego ja też sięgam po pomoc strategiczną. Gdybym upierała się, że ja jednak sama zrobię super strategię, to podejrzewam, że niestety, ale marnotrawiłabym mój bardzo cenny czas, a tym samym ograniczałabym sobie dostęp do pieniędzy, ponieważ nie trafiałabym do osób, które potrzebują mojej wiedzy, tylko chciałabym robić mydło i powidło, bo wizjonerzy tak mają. Milion pomysłów na miesiąc i tendencję do niekończenia.
W związku z czym, mając tą swoją słabą stronę na uwadze, sięgam po kogoś, kto trochę jest takim, można powiedzieć, kijem nade mną, ale ja też mam mobilizację, żeby wypełnić te różne zadania, które mam do wypełnienia. No i dalej rozmawiamy o na przykład lejku sprzedażowym czy jakiejś strategii. Bez tego często myślę, że spędzałabym trochę więcej czasu nad tym, a ten czas jest naprawdę bardzo istotny. I też nie chodzi o to, żeby w biznesie być uwikłanym od rana do wieczora, bo wtedy stajesz się jego najemnikiem. Biznes mamy prowadzić. I ja chcę prowadzić ludzi do ich rozwiązań, do ich celu, a nie chcę być uwikłana tylko i wyłącznie w fakturowania, w tworzenie grafik i tak dalej. Zresztą jak widzicie, mój kanał YouTube jest też prowadzony na razie minimalistycznie, czyli nie ma tutaj przerywników podczas mojego filmu, nie ma tutaj ekstra cięć, bo muszę to komuś po prostu zlecić, a sama tego nie będę robić. Natomiast nie znalazłam jeszcze osoby, która by mi to fajnie zrobiła. Jakoś dotychczasowe rozmowy spędzły na niczym, ale może po prostu trzeba poczuć też z kimś chemię i też w to idę właśnie, czyli nie robię czegoś na łapu capu, tylko daję sobie już ten czas. Nawet ktoś mi kiedyś zarzucił, dlaczego nie mam strony internetowej, tylko sprzedaję przez jakąś platformę. Ja stronę będę miała, nawet wkrótce całkiem, ale postanowiłam, że już nie zrobię jak wcześniej. Zrobiłam stronę internetową, którą później, choć mi obiecano pomoc czy wsparcie, praktycznie go nie było, którą później musiałam sama bardzo dużo czasu poświęcić, żeby wychodzić od kuchni i tam majstrować, bo to był sklep sprzedażowy, więc po prostu było co robić, tworzyć samemu promocję i tak dalej. I to jest taki input do tego, żeby Ci naprawdę powiedzieć, nie martw się, znajdziesz tą grupę docelową, ale daj sobie na to czas i stań we własnej prawdzie. Ty musisz wiedzieć, co jest Twoją mocną, co jest Twoją słabą stroną i to, co słabe, oddelegować, a fokusować się na tym, co jest mocne. Albo to, co słabe, ewentualnie po prostu poprawiać, doszkalać, rozwijać. I dopiero wtedy, kiedy znowu dopiszesz sobie ileś tych informacji, moja klientka jest taka, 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 ma takie okoliczności życiowe, taki budżet, takie problemy, takie wyzwania, dopiero wtedy możesz jako tako zacząć z tym startować. Jeszcze po drodze będą jakieś takie weryfikacje, ale już będziesz bliżej, trafniej. Bo pamiętajmy, że lajki nie sprzedają.
Sprzedają nam, sprzedaż to kupowanie przez klientów. A wierzcie mi, że ja miałam publikacje, w których było po 14 polubień i z tego miałam 3 klientów. A miałam publikacje, gdzie na przykład na LinkedInie miałam po 430 na przykład polubień, ileś set komentarzy i z tego miałam po prostu zaproszenia do sieci kontaktów. To nie było sprzedaży. Więc sprzedaż to jest ukierunkowanie jak najwęższe, najlepiej laserowe do konkretnego klienta. I tak to powinno wyglądać. Jeśli masz problemy z grupą docelową, napisz w komentarzu, może też Ci coś po prostu zdołam podpowiedzieć tak z tego, co tam napiszesz. Ale tak jak powiedziałam, bądźcie uważni, bo w grudniu będzie do subskrypcji newsletter, a w nim będą właśnie również takie informacje, które będą, myślę, dla Was pomocne. I grupa docelowa będzie tematem, który na pewno będę szeroko rozkminiać, omawiać, bo bez tego ten biznes się nie może udać. Lub on się udaje przypadkowo, ale kiedy nie jest laserowo docięte, do kogo ja na przykład mam, nie wiem, telefony komórkowe i wszystkie gadżety do nich, albo gadżety do telefonów komórkowych. Przecież tego jest pełno. Ale dlaczego klienci czasem wiedzą, że jak pójdę do tego, to nieważne jakiego iPhone'a mam, albo nieważne jaki model telefonu mam, to ja tam znajdę. Bo ktoś wchodzi w ten rynek i chce mieć pełne zaopatrzenie dla klienta i wtedy zapłacę nawet 85 zł za okładkę na telefon, a nie na przykład 50 czy 60. Tak teraz po prostu strzelam, tyle ostatnio zapłaciłam. Więc to jest właśnie też to, że ktoś jest długo na rynku, utrzymuje markę. Dlaczego? Bo tam zawsze jest coś spełnione. I czego potrzebuje klient, żebyś ty to spełnił? Swoim biznesem, swoimi działaniami, swoją ofertą i swoimi produktami. Daj sobie czas, wyjmuj kartkę, dopisuj tyle, ile trzeba, aż w końcu powiesz, ok, to jest to, mogę ruszać. Bez tego przepalisz budżet na reklamy, na wirtualnych asystentów, bo nawet kolorystyka w grafice nie będzie Ci się zgadzać. Przepalisz budżet na wirtualnych asystentów, ponieważ zrobisz grafiki, a potem się okazuje, że one właściwie do tego problemu nie bardzo nawiązują, potrzebujesz zrobić nowe. A to wszystko kosztuje. Pomijam już czas spotkania, rozmowy online, ustalenia i tak dalej. I życzę Ci tego, żebyś był w tym cierpliwy, czy była, żebyś był w tym dla siebie też wyrozumiały, ale pamiętaj, Ty masz już na pewno duże, fajne doświadczenie. Co tam z niego możesz wyciągnąć?
żeby to za siebie zabrać do biznesu. I jeżeli jesteś z rodziny dysfunkcyjnej, to w rodzinie dysfunkcyjnej dzieci mają to do siebie, że zabierają do dorosłości coś, czego się tam nauczyły. I choć wtedy było to nad odpowiedzialnością, to jednak po przepracowaniu pewnych tematów w życiu dorosłych może się stać to mocą. Na przykład moją taką osobistą jest szybkość zrobienia rzeczy, które innym zajmują bardzo dużo czasu i umiejętność połączenia kropek, czyli różnych rzeczy naraz. To tak wiecie, jakbym jedną nogą piekła ciasto, a tutaj gotowała, a w innym jeszcze miejscu coś tam się jeszcze będzie działo. Ja już to zaakceptowałam w sobie, że ja to tak mam, że jest to moją mocą, no i teraz pora to też wykorzystać w moim biznesie. I do tego serdecznie Was zapraszam, żebyście się sobie przyglądali, byli uważni, nie wywierali presji i zapisuj wszelkie swoje moce, bo tam będzie Twoja unikatowość w Twojej ofercie. I tego Ci gorąco życzę. I do zobaczenia w następnym filmie. I oczywiście podawajcie tematy, jakie Wam są potrzebne do tego, by rozwijać Wasze biznesy jeszcze lepiej. Do zobaczenia, do usłyszenia.